Hejka, dzisiejszy filmik dotyczy pierścienic. Tutaj jest nasz plan działania, a tutaj podstawa programowa. I tutaj parę słów na temat pierścienic w ramach wstępu. A więc tak, pierścienice dzielimy na skąposzczety, wieloszczety i pijawki. I co jest dla nich wszystkich charakterystyczne, to to, że ich ciało jest segmentowane. Znajdziemy je w wodach morskich, w wodach śródlądowych, w wodach słodkich, słonych, także w glebie i ściółce. Wyróżniamy formy wolno żyjące, pasożytnicze, są też formy komensalne. Wśród nich mamy saprofagi, na przykład dżdżownice. Są też filtratory i drapieżniki. Ich rozmiary wahają się od jednego milimetra do aż trzech metrów. Teraz sobie omówimy dokładnie ich budowę. Szczety w nazwie wieloszczety i skąposzczety oznacza szczeciny. Jest to nic innego jak chitynowe włoski, które są im pomocne w przemieszczaniu się. Pierścienice są to zwierzęta tkankowe, celomatyczne, trójwarstwowe i pierwouste. Jak już wspomniałam, mają one segmentowane ciało, to znaczy, że jest ono podzielone na metamery, a metameria to to samo co segmentacja. I ta metameria dotyczy większości układów, nie wszystkich. Między metamerami mamy przegrodę, która nazywa się septum i na tej grafice po prawej stronie jest ona oznaczona numerem osiem. U skąposzczetów i wieloszczetów segmentacja zewnętrzna odpowiada wewnętrznej, natomiast pierścienie pijawek nie odpowiadają metamerii wewnętrznej. I możemy mieć segmentację homonomiczną i heteronomiczną. Ta pierwsza oznacza podział na segmenty o podobnej budowie i taką segmentację mają na przykład dżdżownice, a segmentacja heteronomiczna to jest podział na segmenty o różnej budowie. U pierścienic nie wszystkie segmenty są identyczne. Troszkę się różni segment pierwszy, drugi i ostatni. Pierwszy to jest przedgębowy, drugi to jest gębowy, a ostatni to jest analny. I w procesie cefalizacji wykształca się odcinek głowowy i występuje on u niektórych pierścienic. I ten odcinek głowowy składa się z kilku segmentów i w jego obrębie mamy narządy zmysłów, otwór gębowy oraz zwoje nerwowe. U niektórych pierścienic mamy również parapodia, inaczej pranurza. Pełnią one funkcję lokomotoryczną i one wyrastają z boku ciała parami i mają charakterystyczne szczecinki. U skąposzczetów natomiast nie ma parapodiów, ale one mają nieliczne szczeciny i właśnie stąd nazwa skąposzczety, a u pijawek w ogóle nie ma ani parapodiów, ani szczecin. W celomie pierścienic znajduje się płyn, krąży on w obrębie pojedynczych segmentów i pełni on funkcję hydroszkieletu. Pierścienice mają również wór powłokowo-mięśniowy, który pewnie jest już Wam dobrze znany. Składa się on z oskórka, nabłonka oraz mięśni. Oskórek jest położony najbardziej od zewnątrz, jest on cienki i pełni funkcję ochronną. Nabłonek jest jednowarstwowy, posiada on liczne gruczoły śluzowe i śluz u pierścienic jest potrzebny do tego, by chronić przed wysychaniem oraz ułatwia on pływanie. I trzecim elementem są mięśnie i u pierścienic występuje cienka warstwa mięśni okrężnych, gruba warstwa mięśni wzdłużnych, a u pijawek dodatkowo mamy warstwę mięśni skośnych. Teraz przejdę do układu pokarmowego. Pierścienice posiadają drożny przewód pokarmowy. Zaczyna Się on otworem gębowym, a kończy się otworem odbytowym i biegnie on przez całe ciało. U pierścienic występują ruchy perystaltyczne, które przesuwają pokarm w kierunku odbytu i u pierścienic jelito dzielimy na jelito przednie, środkowe oraz tylne. Ich przewód pokarmowy rozpoczyna się otworem gębowym, który znajduje się w drugim segmencie. Następnie mamy jamę gębową, po niej jest umięśniona gardziel i ta gardziel umożliwia zasysanie pożywienia przez otwór gębowy i mogą się tam znajdować zęby lub płytki szczękowe. Za gardzielą jest przełyk, następnie żołądek, za żołądkiem jelito. W jelicie zachodzi trawienie i wchłanianie pokarmu, a na samym końcu jest odbyt. U pierścienic mogą występować wole, czyli rozszerzenia lub uchyłki przełyku i w wolach jest gromadzony pokarm, na przykład u pijawki będzie to krew, ale mogą się też tam znajdować gruczoły wapienne, które służą do zobojętniania treści pokarmowej, a przykładem są dżdżownice. Jeśli chodzi o oddychanie, to pierścienice nie mają układu oddechowego, u nich wymiana gazowa zachodzi całą powierzchnią ciała, natomiast u pierścienic, które żyją w wodach morskich, czyli głównie u wieloszczetów, występują zewnętrzne skrzela i znajdują się one na parapodiach. Pierścienice posiadają zamknięty układ krwionośny, to znaczy, że krew znajduje się w naczyniach i nie opuszcza tych naczyń. Układ ten umożliwia im transport substancji w obrębie całego ciała, na przykład substancji odżywczych, metabolitów, tlenu. U pierścienic krew może być barwna lub bezbarwna. Jeśli jest barwna, to znaczy, że występują w niej barwniki oddechowe. Przykładem jest hemoglobina, która nadaje czerwone zabarwienie. Może być zamiast niej hemoerytryna, która nadaje różowe zabarwienie, albo chlorokruoryna, która daje zielone zabarwienie. I te barwniki znajdują się w osoczu, a nie w krwinkach. Ich układ krwionośny składa się z dwóch głównych naczyń krwionośnych, czyli z naczynia grzbietowego i naczynia brzusznego. I te dwa naczynia są połączone ze sobą naczyniami okrężnymi. Nie mamy tutaj serca i powiedzmy funkcję serca przejęły naczynia, natomiast u dżdżownicy występują serca boczne. Teraz przejdę do układu nerwowego. Jest on typu drabinkowego. Składa się on z pary zwojów nadprzełykowych, które tworzą coś na kształt mózgu. Składa się też z obrączki okołoprzełykowej, pary zwojów podprzełykowych i z dwóch pni nerwowych. Pnie nerwowe mogą być ze sobą połączone poprzecznymi spoidłami albo zlewają się ze sobą i tworzą one brzuszny łańcuszek nerwowy. W każdym segmencie znajdują się tak zwane zwoje segmentalne i taki zwój widać na rysunku. Jeśli chodzi o narządy zmysłów, to pierścienice je posiadają i są dobrze rozwinięte. Posiadają chemoreceptory, one są głównie w pobliżu otworu gębowego, a także mechanoreceptory. Dodatkowo u wieloszczetów i pijawek występują fotoreceptory i mają one formę jednej lub kilku par oczu. Jeśli chodzi o receptory czuciowe, to one są zlokalizowane na całej powierzchni ciała, a najwięcej ich jest na czułkach, wąsach i głaszczkach.
Następnie mamy układ wydalniczy, który się troszkę różni od nicieni i płazińców. Tutaj nie mamy protonefrydium, tylko metanefrydium i jest to segmentalny, zwykle parzysty narząd wydalniczy i on bierze udział w osmoregulacji i wydalaniu. W jednym segmencie mamy jedną parę metanefrydiów. Są one zanurzone w płynie celomy i otaczają je włosowate naczynia krwionośne. Pojedyncze metanefrydium składa się z urzęsionego lejka i z przewodu wydalniczego. Zerknijcie sobie na obrazek. Lejek otwiera się do wtórnej jamy ciała i wychwytuje on metabolity, a kanalik prowadzi je na zewnątrz ciała. I jak widzicie, takie pojedyncze metanefrydium częściowo znajduje się w jednym segmencie, a częściowo w drugim, to znaczy w sąsiadującym. U pierścienic mamy również komórki chloragogenowe, które występują u wieloszczetów i skąposzczetów. One wychwytują i magazynują zbędne produkty przemiany materii i znajdują się głównie w zagłębieniu jelita środkowego od strony jamy ciała. U niektórych wieloszczetów mamy układ wydalniczy protonefrydialny, nie ma w nich komórek płomykowych, zostały one zastąpione przez komórki chloragogenowe. Istnieją też podocyty, czyli komórki wychwytujące z krwi zbędne produkty przemiany materii i te produkty następnie trafiają do celomy, a jak wiemy, lejek się otwiera do niej, więc będzie wychwytywał te produkty i je usuwał z organizmu. Formy wodne, na przykład Nereida różnokolorowa, wydalają głównie amoniak, a formy lądowe, na przykład dżdżownica ziemna, wydalają mocznik. Zostało nam rozmnażanie się. Pierścienice rozmnażają się głównie płciowo. Wieloszczety są rozdzielnopłciowe, występuje u nich rozwój złożony, a także wolno żyjąca larwa trochofora. Skąposzczety i pijawki są obojnacze. U nich mamy rozwój prosty, to znaczy, że nie będzie stadium larwy. Występuje u nich również zapłodnienie krzyżowe, a u pijawek zapłodnienie wewnętrzne. W przypadku nicieni mieliśmy dymorfizm płciowy, tutaj natomiast najczęściej go nie ma, ale są wyjątki, głównie to są niektóre wieloszczety. Jest coś takiego jak siodełko i jest to kilka zgrubiałych pierścieni tworzących się na oskórku. Siodełko posiada silnie rozwinięte komórki wydzielnicze i ono uczestniczy w procesie rozmnażania i wytwarzania kokonu i obejmuje ono od dwóch do kilkudziesięciu segmentów. Występuje też kokon i w nim rozwijają się zapłodnione jaja. Segmenty płciowe posiadają narządy rozrodcze. U wszystkich gatunków zachodzi zapłodnienie zewnętrzne, z wyjątkiem pijawek, i ono polega na połączeniu się uwolnionych do wody gamet. Tutaj macie fotkę kopulujących dżdżownic i na ich przykładzie sobie omówimy rozmnażanie. Jak widzicie, ich ciała są sklejone ze sobą śluzem, a śluz pochodzi z siodełka. I te dwa osobniki przekazują sobie wzajemnie nasienie. Następnie się rozdzielają. Przekazane nasienie gromadzone jest w pęcherzykach nasiennych. Z wydzieliny siodełka powstaje otoczka. Ta otoczka następnie przekształca się w kokon. Kokon przesuwany jest ruchami ciała w kierunku głowy. Zbiera on komórki jajowe i plemniki po drodze.
W obrębie kokona dochodzi do zapłodnienia zewnętrznego, zewnętrznego, ponieważ nie zachodzi ono w ciele dżdżownicy. Jedno z zapłodnionych jaj rozwija się w zarodek i ten zarodek następnie rozwija się w osobnika potomnego. Jeśli chodzi o rozmnażanie bezpłciowe, to ono polega na podziale poprzecznym ciała i dotyczy ono niektórych wieloszczetów i skąposzczetów. I już prawie na sam koniec parę słów osobno na temat pijawek. Pijawki głównie zamieszkują wody słodkie. Jak już wspomniałam na początku, ich segmentacja zewnętrzna nie pokrywa się z segmentacją wewnętrzną. Ich ciało jest spłaszczone grzbietobrzusznie, mają one do trzydziestu centymetrów długości, nie mają parapodiów, nie mają szczecinek. Najczęściej są pasożytami zewnętrznymi. Posiadają jedną lub dwie przyssawki, które wydaje mi się, że dobrze widać na rysunku. W przedniej przyssawce, czyli w przyssawce gębowej, znajduje się otwór gębowy i ogólnie ta przednia przyssawka służy do przyczepiania się oraz do poruszania się. Tylna natomiast znajduje się na przeciwnym końcu ciała i ona służy do poruszania się. Gardziel pijawek jest silnie umięśniona i działa ona jak pompa ssąca. Wydzielina z gruczołów ślinowych działa znieczulająco, rozkurczowo oraz przeciwzakrzepowo. I tutaj ważne takie pojęcie hirudyna. Jest to białko, które ma działanie przeciwkrzepliwe i jeśli ktoś ma już krwionośny za sobą, to może będzie mu to coś mówiło, a mianowicie hirudyna jest inhibitorem trombiny i to tak bardziej w ramach ciekawostki. I dzięki hirudynie krew zgromadzona w wolach nie krzepnie. Przykładem pijawek jest pijawka lekarska, która może służyć do tak zwanej hirudoterapii. Jeśli chodzi o znaczenie pierścienic, to dżdżownice chociażby dobrze użyźniają glebę, napowietrzają ją. Pierścienice mogą być też pokarmem dla innych zwierząt, mogą również być pasożytami zewnętrznymi i mogą służyć do wspomnianej hirudoterapii. Także to by było tyle, jeśli chodzi o temat pierścienic. Dzięki Wam za oglądanie i do usłyszenia w następnym filmiku.